Dziewczyny mogą pokazać, jak pracują. Andrzej i Tomek uważnie obserwują.
Potrzebuję totalnej metamorfozy e, ze względu takiego, że zajmuję się i biznesem, i sportem, i tak dalej, ale nie mogę dojść do ładu i składu z moimi włosami, więc e, super, dziękuję bardzo.
Zapraszam na fotel. Metamorfoza to ja rozumiem, że wchodzi w grę kolor. A czy, czy meto...
Tak, kolor, cięcie, całość.
O właśnie, o to chciałam zapytać. Włosy nie pozwolą mi na rozjaśnienie. One są już mocno, mocno porowate.
Mhm.
Więc e, ładny, piękny brąz. To są dla pani kolory.
Dobrze.
Zaproszę do myjeczki, tam dołożymy sobie pigmentów, a później skończymy na...
Mhm, okej. Dobrze.
Zapraszam.
No i tutaj jest klasa i porządek.
Tak, tu jest dobrze, jest dobrze, jest fajnie, podoba mnie się.
Początki są obiecujące, ale nie chwalmy dnia przed przyjściem drugiej klientki. Ewa zajmuje się pierwszą z pań, więc druga trafi w ręce samej właścicielki.
Myślałam, żeby tak, na pewno je trochę skrócić, bo są już troszkę zniszczone, rozjaśnić.
Mhm. Mhm.
Może jakaś grzywka?
Jest ładny kolor, bo tutaj nasada jest naturalna, rozumiem.
Mhm, tak, tak, tak.
Jest ładny, naturalny kolor i wydaje mi się, że jego wystarczy dosłownie rozświetlić. I też nie iść w jakieś turbo chłodne odcienie, bardziej w takie y, beżowe, bym powiedziała.
Proponujesz pani beż. To jaki ten beż chcesz zrobić? Tutaj ciepły czy neutralny? Czy chłodny?
Bardziej neutralny. Bardziej neutralny.
Bardziej neutralny. A wiesz, że uzyskać neutralny odcień beżu na włosach, które są słowiańsko ciepłe, z żółtym pigmentem w środku, jest prawie awykonalne?
Tak, żeby była...
I będziesz musiała te włosy rozjaśnić do białego, żeby uzyskać taki odcień beżu? Przestańcie obiecywać tym klientkom...
Natomiast yy, czekaj, poczekaj.
Przesta- Czekaj, Tomek. Przestańcie obiecywać klientkom rzeczy, które się nie sprawdzają.
Andrzej, a miałeś się nie wtrącać dzisiaj.
Tomek, nie mogę się nie, w, nie wtrącać, ponieważ potem my pracujemy na tych włosach i potem my musimy z tych włosów stworzyć coś zgodnego z pani typem urody.
Dobrze, ale dobrze, chodź już.
I mi wystarczy to, co powiedziałem, to, co ty powiedziałaś, a teraz skoncentruj się na tym, <laughs> żebyś po prostu nie spieprzyła tych włosów.
Tak, mi też. Bo już wiemy, już wiemy.
Dobrze.
No.
Bo ty nie jesteś złą fryzjerką.
Powiedzmy, że kolor omówiony, czas na zawiłości strzyżenia.
Co jest w trendach na ten sezon?
Mm. Coś, znaczy to, co...
Nie wiesz. Powiedz, że nie wiesz. To jakby będzie prościej, wiesz? Będzie prościej.